Nice to meet you.
You have beautiful eyes.
Yeah.
Serious.
<laughs>
Stawiam ci wpadkę.
Spoko. Okej. Ale, ale mi, nie nam, tylko mi. Czemu ja to mówię w ogóle?
<laughs>
To, nie wiem, o chuj chodzi w ogóle.
O ty wariacie.
Bo to wszystkie są tak. Ale dziko za, za głowę, mi za głowę, nie, nie misia mi za głowę, nie? Patkę, bo to misia, ja miałem za głowę. Siema, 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 siema.
Mordo, wiesz co się działo? Ja jadąc tutaj, dostałem donate'ów na trzy cztery tysiące, chłopie.
Czemu tak?
No cały czas mi wysyłają, chłopie.
Jak tobie tak ci własną pieniądze?
Co?
Jak rękawiczki moje?
No zajebiste, ej, też muszę sobie kupić.
No takie wiesz, nie, nie takie zimowe?
Mogłeś mi kupić.
Nie wiedziałem też. Nie takie zimowe i fajne, bo mogę na telefonem.
No, ja też nie pomyślałem, ale... No kurde, a gdzie je kupiłeś?
No. I to Anderzet, Under Armour.
Under Armour. Ty, no to ja też muszę takie kupić.
Takie nie zimowe, a takie fajne, bo to jednak w...
Bo na live'a to obowiązek jest.
telefonem w ręku, wiesz, to potem zimniutko jest, nie?
Tak. Patrz, Kamilos, dałbym też, ale jestem za młody. Mordziu, Kamilos, jak jesteś za młody, to nie wysyłaj żadnego hajsu. Siedź na czacie, baw się z nami.
A nieraz młodzi oglądają, no ja, ja tam zauważyłem nieraz.
Bardzo miło, ale z, pro, apeluję o rozsądek. Kurde, mordki, bo poszło za grubo dzisiaj.
A ty, Adi, głodny jesteś?
Jestem na smoka, ty?
Też, czekam na ciebie, chciałem zjeść, ale widzowie pisali, żebym czekał na ciebie.
Ja. Witam w ogóle serdecznie wszystkich widzów.
A, a ja też tu witam serdecznie wszystkich widzów.
O, o, elegancko.
Fajnie, bo masz tu YouTube, ja mam tu zawsze, zawsze jakieś inne, te, inne platformy.
No tak, właśnie teraz można fajnie krosować to.
Tak, bo to jest jednak spoko, to jednak jest, nie?
Dokładnie, ale co, jemy jakiś drineczek czy drineczek jemy?
Tak. Drineczek jemy, mi się wydaje, to był do, do, dobry pomysł.
<laughs> Haha, ja też jestem za tym.
Co tu, co tu zjeść?
Trzeba ci żonę znaleźć, ja to na to bardziej patrzę niż na drina.
Dobrze, zaraz, zaraz zjemy żonę, no. Ja biedny, samotny. Ty też samotny, biedny jesteś.
Tak?
No <laughs> tak, tak.
Zaraz to ogarniemy. O, czeka.
Med, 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 no.
Przyjadą dziewczyny zaraz.
Dobrze, super.
Piszą, że Taazy jest sexy.
Dzięki.
<laughs>
Medi, Medi streamuje na YouTubie.
Kiedy do Szczecinka lecimy?
Meduza oficjalnie. No teraz wróciłem dopiero.
A, bo ja będę jechał na dwa trzy dni.
A teraz na treningi się, tre, na treningi się teraz muszę wziąć, nie? Ale w nie mogę. A będziesz jechał, daj znać w sumie. To może jak będziesz jechał, daj mi znać.
Słucham?
Na trzy dni mogę pojechać tam, wiesz, to zrobię Spider Gymie trening.
Dobra. Dobra.
Gdy za mamuśkę coś tam, wiesz, takiego w sumie.
Dobra, dobra, dobra. Koleżanka dla ciebie. Co pije koleżanka?
No fajny jest. No, mówiłem?
What, what you drink?
I'm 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 just drinking beer.
Beer? Okay, I prefer whiskey and cola.
My favorite drink is whiskey sour.
Only cola zero.
Of course.
Yes. Where you from?
Um, I'm from Belarus.
Where?
Belarus.
Okay, hello, Adrian from Poland.
Nice to meet you. I get it.
Nice to meet you.
Kamil.
<laughs> Nice to meet you.
You have beautiful eyes.
Yeah.
Serious.
<laughs>
How old are you?
I'm twenty.
twenty. Oh, I am so old. twenty-eight.
It's not all.
It's not problem?
Not all. <laughs>
Okay. Can you give me your Instagram?
Um, sure, why not?
Widziałeś, jak on gada po angielsku ładnie? Po, poliglota.
Oh. <laughs>
Wait, wait.
Oh, nice. I sent you kiss on D M.
Okay.
Szybki podryw na Instagrama.
Co?
A w kolejkę nam się chyba.
Trochę tak, no.
<laughs> Podryw na Instagrama.
<laughs> Ale dobra, ogarnęliśmy. Where you from? O, witaj. Jamajka Burger tu jest dobry. Jamajka Burger tutaj ci polecam.
Tak?
No. Adrian jestem. Cześć, Adrian.
Możesz nagrywać mnie?
Mogę. Co robicie? Jakie plany? Tylko zjeść, czy... Okej, bo my myślimy, gdzie wyskoczyć wieczorkiem, ale nie mamy pomysłu. Myślałem, że uratujecie nas trochę.
Mamy dużo miejsc.
Słucham?
Mamy dużo miejsc.
Gdzie?
Dużo co?
Dużo miejsc mamy.
Dużo miejsc?
W Warszawie?
Na co?
Czy gdzie?
Gdzie, gdzie macie dużo miejsc?
Na atrakcje.
Atrakcje, okej.
Czuję się gdzieś zaproszony, ale <laughs> nie wiem gdzie.
A koleżanka się, koleżanka zdziwiona jakaś.
Dobra, Tarzan, dawaj gdzieś usiądziemy i coś zamówimy zjeść, co?
Ta.
Papaja, tak?
Dwa, dwa, dwa mieszkanki.
Jest gwiazda.
Coś nic dziwnego.
Witaj.
No cześć! Hej. Jak tam?
Co tam? Dobrze wszystko.
Cześć.
Dobrze. Cześć
Sympatycznie.
Kamil.
Karolina, hej.
Co tam? I co ty tutaj grasz teraz?
Tak, śpiewam. Właśnie pierwszy raz miałam teraz i...
I za ile masz kolejny?
Yy, piętnaście po, to dwadzieścia minut.
O, i co tam u ciebie? Czyli jak ty śpiewasz, to nie potańczymy.
Dobrze. No nie.
Kurde, liczyłem dzisiaj na...
A co, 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 co śpiewasz?
Nie, taki wiecie, kolacyjny. To jest taki...
No, takie rozumiem.
Liczyłem dzisiaj na drugą rundę.
To...
Jaką ja śpiewam, Meduska?
No na Narodowym była pierwsza runda.
A, taneczna!
No jasno, o tym mówię.
O.
Ja dzisiaj piję, ja piję raz w roku i akurat dzisiaj na to padło.
A ty pijesz!
No, rzadko.
Raz w roku już nie przesadzajmy, już nie, nie, nie kręć już tak.
To jest rzadkość.
Nie poznam go!
<laughs>
Karolinka, dzisiaj jest szansa, żeby mnie upić.
Co dalej?
<laughs>
Co dalej? <laughs>
Zaraz będziemy słuchać występy. Tam można myślisz wejść, czy nie?
No. Można, no tylko z tym drinkiem pewnie nie, ale wiesz.
No, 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 no tak.
No to dopijemy drineczka i zaraz sobie wejdziemy, ale
No.
A tu można zjeść?
to szybka akcja.
Tak, libańska kuchnia jest typowo, no.
Co to jest libańska kuchnia?
Zdrowa czy nie?
Dobra, jakaś jest taka?
Pusta.
Taka tłusta?
Arabska.
Raj.
Tłusta, ja nie mogę tłusty.
Śmieję, że wyglądam jak Arabka tak.
Mówisz?
No trochę tak.
Alomia. Czym jest...
No, węże, węże te są wychodzą?
Ja.
<laughs>
Mm, powiem ci.
I jak nagrywki? To już się nagrywacie? Nie, to już koniec.
Nagrywamy.
Leci cały czas, jesteś na żywo.
Tu leci, tu leci. To są dwie kamery zaraz.
No nie, weź przestań.
Z dwóch, kadr z prawej i z lewej, tak.
Naprawdę?
No,
Meduza!
Mamy kadr z dwóch, z dwóch stron jest kadr.
Karolcia.
Meduza.
Karolcia, ty diablico. Ja to liczę, że kurde, zrobimy jakiegoś live'a razem na dniach.
No zrobimy, no. Jak wrócę z Wrocławia.
Obiecujesz mi?
Na paluszek.
To czekaj, bo jest mokro od drinka, ale dobra.
Serio będzie śpiewa?
Normalnie mi wszystko stawiasz dzisiaj, ja ci zaraz oddam, jak w Czeszczu przywiezie hajs.
Nie wszystko.
<laughs> Prawie wszystko.
Prawie wszystko ci mogę postawić.
Bo tam jest trochę cięższe zadanie.
No, ja, ja bym szybko dał radę.
<laughs>
Ja jeszcze nie wiem, to nie wiem, to, czemu ja to mówię w ogóle, to, nie wiem, o co chodzi w ogóle.
O, o, kurwa. O ty wariacie.
Bo to wszystkie jestem tak.
Ty wariacie.
Nie wiem, czy sam, sam sobie pocisnąłem, czy, czy nie wiem, o chuj chodzi ogólnie. Po prostu we, we wszystkim jestem dobry ogólnie, więc wiem, że dałbym sobie radę pewnie.
Czasami lepiej mniej słów, a więcej treści.
Ta.
Pokaż, co tam się dzieje u ciebie.
Oni tylko X Z napisali. Opa, on combo? Po, po.
O, siema.
I kurwa tylko cześć, Kamil, cześć.
Hej.
Mocne.
To koniec, ale jego tak wiesz.
Tu ym, Kamil, tu Patrycja.
Cześć.
Poznałam, hej.
Gdzie koleżanki masz?
Cześć ją.
Miałam czekać na nie, ale no nie wiem, czy dojadą w ogóle.
Za ile one tu będą? Eee! Ja tu liczyłem na jakieś gąski czy coś.
W Warszawie jesteś? W Warszawie.
Ale oczywiście nie zdradzałem.
W Warszawie, w Warszawie jesteś?
Nie, z Wrocławia. Przyjechałam y, dzisiaj na F I B E.
Specjalnie do, do Meduzy, do Meduzy przyjechałaś.
No, na live'a.
Na co przyjechałaś? Na co?
<laughs> Na live'a.
Nie, na vi, vi, Vive?
F I B E. To są takie targi sportowe, wiesz?
Największe targi fitnessowe, no. Bo to jest trenerka personalna ogólnie.
A, taka fitnessiara jesteś? Tak?
I to jest Gym Glamour.
Aha, to ty dzisiaj z nią, z nią ćwiczyłeś, tak? Dzisiaj? Z nią dzisiaj ćwiczyłeś?
Słucham? Tak.
Okej.
Mówił, że masz fajną dupę.
Tak? Dziękuję.
Nie mówiłem, no może być. A na chwilę.
Powiedział, że nie mógł się napatrzeć.
A ja jestem królem free fightów jak coś. Jak coś.
Nie wiem!
A, wiesz kim jestem?
Oglądałam, jak wygrałeś złoto.
Okej. A, myślałem, że nie wiesz.
Szuka żony.
Myślałem, że nie wiesz, wolałem, wolałem powiedzieć, wiesz. Że masz z królem do czynienia.
Nie wiem.
<laughs>
No właśnie, ja mogłam się...
Tu król, tu faraon.
Ja, ja jestem.
Szczecinek się dobrze ustawił. Król, faraon. <laughs>
Zaraz sobie myśleć jeszcze, kurwa. Koleżanki nie widać? Proszę, już. Masz tylko na koleżankę.
Tabaczkę.
Chuj we mnie, nie?
Tabaczka?
Nie wiem, gdzie tak kamerę, nie? Było widać mnie i koleżankę, chuj we mnie, dobra.
Pokaż, żeby...
Ej, jest tu bankomat gdzieś?
Nie widać mnie, no to, to wiesz.
Co? Bankomat?
Oni widzą mój pysk codziennie tyle godzin już, że...
Ale nie, no bo ja muszę tego i tak muszę hajs płacić.
Mają dosyć chyba, mają dosyć chyba już mnie.
Nowego. Coś nowego.
Ty jesteś, wiesz, na tobie ciebie mówią król freak fightów, a ona jest królem disco.
Tak? To tak na ciebie mówią, król disco?
No.
Nie, często tak na mnie.
Tak, w Ole, z Oleśnicy pisali, że ona jest królową disco w Oleśnicy.
O, proszę bardzo.
Tak? Pisali?
No, serio, dlatego tak mówię, wiesz, ja bym tego nie wymyślił.
Chodźmy gdzieś usiąść, czy co?
A ty znasz tamtą dziewczynę?
Co? Co?
Znasz tamtą dziewczynę?
Którą?
Tamtą?
Nie, nie.
O, łyknę się, dobra? Teraz nie, teraz nie!
Gdzie poznałem? A co, zazdrosna, zazdrosna, a co, zazdrosna, zazdrosna, zazdrosna jesteś?
Pięć lat się znają, ale nie, teraz nie znasz! Patrz!
Nie, Medi mnie poznał.
Ale, ale teraz jak się zaczerwienił, jak się spytała Patka, jest!
Medi mnie poznał się z wami, nie?
Ej, szkoda widzowie, że nie macie powa na Atazego. Jest normalnie bardziej czerwony niż ten łosoś na tym sushi.
Co?
Jakby dzieje się w moim życiu tak dużo, że mam tyle bodźców.
Czy mi się podoba patka wariatka? Może być, nie jest zła. Ci to już mówią, ruchają, wyjaśnią, no oni to, to wariaty. Nie, nie jest zła, nie jest zła.
Sympatyczna.
O. No. A ty tylko za ręce łapiesz.
A ty zazdrosny jesteś? Chcę wzbudzić twoją za...
Dobra, dobra, chodź zaraz, do tego możemy.
Ja tu widzę mocny shit.
No.
Ja też.
To my, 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 my tak widzowie, kurwa, widzowie. Medy widz, widz.
Dobrze.
Ale my to czujemy na żywo.
Tak?
Taazy to jest dobry materiał na męża. Ej, masz klucze, dziku, masz klucze?
Ta, tak? Nie wiedziałem, mocne. Mocne zagranie.
I widzimy się na nowym świecie.
Dobra.
Zostawiam ci wpadkę.
Spoko. Okej. Ale, ale mi, nie nam, tylko mi. Dzięki, dzięki, zostawię, dzięki.
Zostawiam ci wpadkę, Czeszcza i dzika.
Pa, ej, ale pa, jak to mówił? Ej, ale pa, jak to mówił? Zostawiał mi i patrzy na mnie.
Nie no bo, nie bo on tak, wiesz.
Widzowie, jak chcecie wiedzieć, co się dzieje u nich, idźcie na Twitch T V Taazy i oglądajcie na dwie przeglądarki.
Podłoga, tak jest.
YouTube Meduza Official i Twitch T V Taazy. Lecimy.
Pięknie, pięknie, pięknie razem wyglądamy, wiem. Ja, Patka i Dziku. Piękna rodzina.
No.
Family. I wujo Czeszczu.
Co jeszcze wuja, no?
Ja jestem wuja. Chodź do wuja, wuja po wuja.
Aż okno otworzyłeś.
Tak, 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 tak mi jest gorąco, no. Router, nie tylko router, tylko, nie tylko router się zgrzał. Też cały już gorący jestem. Weźcie widzowie, zachowujcie się, ona to czyta, nie? Zachowujcie się. Chociaż trochę kultury, chociaż trochę, chociaż trochę kultury, nie?
Ja to wszystko czytam.
Ty, ale dziko za, za głowę, mi za głowę, nie, nie mizia mi za głowę, nie? Patkę, bo to mizia, ja miałem za głowę. Dwie pieczenie, dwie pieczenie na jednym ogniu, to Patka, to ja.
Taazy, zamknij inaczej. Ej.
Wybierz, albo ja, albo ona, nie wiem, no wiesz.
Taazy, zamknij oczy, powiem, że to Patka.
<laughs>
Nie no, nie będę brał tak ręki, wiesz, pomiędzy was dwóch, żeby wiesz.
No, ta zamyka palu, zamk, zamyka oczy, mówi, Patka, ale masz tłuste palce.
A masz delikatną dłoń.
To
Taka czuła.
A taka, taka blacha, pu.
idziemy tańczyć.
Na Insta. Patka Fitness. Mierz brudną rękę, no mogę mierzyć.
O.
Ona malutka jest, drobniutka.
On lubi takie.
Lubię, lubię. A ty wiesz, wiesz, ty wiesz co lubię? Lubisz co lubię?
Kurwa, ja cię znam, chłopie, jak własną kieszeń. <laughs>
Co chodziło? Ja zakończyć stream.
Dobra. Tak, kończymy streama, wiem, że było fajnie, ale wystarczy jest. Tak dzisiaj zrobiłem dziesięć godzin streama, to chyba jest...
Co jest, majster? Co jest?
Walił się na...
Dawaj, chodź. Mówiłem, że już się zaczyna, już się zaczyna, jest dru... ale jest druga, ale mówiłem, że już zaczyna, nie? Nie, no żartuję sobie, żartuję, wiadomo,
No chodź, chodź, chodź.
Ale on by ci krzywdę zrobił, więc nie, nie.
nie? A,
Też, też mam streama, ale mi ziomu... Ziomu... Aha, ała!
bo się robisz niebezpiecznie, nie?
Nie, mi ziomu zaczynałeś.
O kur... tego jeszcze tu.
Jebana.
Balenciagi oryginalna. A ty to ja już zobacz, nie, kurwa.
Kurwa.
Co jest?
Co tam u ciebie?
Jak tam?
Ochrona, ochrona!
Jestem, jestem.
Co, bijesz się teraz Prime?
On ma walkę za tydzień, zostaw go.
Tak, tak, siema.
Bijesz się, bijesz się?
Ta, bije się, no.
Jak, jak ty się bijesz?
Z Kazikiem, klimatem kartelem, takim gitem, kurwa, starym.
A, no to będzie śmiesznie, będzie, będzie, śmie, będzie śmiesznie, będzie śmiesznie.
I co to robicie?
No, ale ja kończę wasze streama. Czy jest stream jeszcze?
To na razie.
Ale go właśnie kończę, powoli go kończę. Bo zaraz będą dymy pewnie.
Co nawijasz?
Ale patrzcie, mówiłem, że zaraz będą dymy i zaraz już tu gościu podbiega, coś ten, bitka, tu coś. Bo ludzie są już odklejeni o tej godzinie, jest, nie? I widzą mnie i zaraz bitka, bitka, bitka i potem się kurwa kończy to, jak kończyć, nie? Dobra, widzowie, ja będę kończył streama, nie? Ja będę kończył streama, więc do, do jutra. Jutro o godzinie piętnastej będzie odpalam, więc widzimy się pewnie jutro, więc papa. Pa. Do jutra. Pa, pa.
Party pioneers. Party pioneers.